Poranek jest straszny. Obudziłem się z katarem i z bólem. I z bólem. Moja córka tam szaleje. Obudziłem się z katarem i z bólem yy, gardła. Więc musiał mnie wczoraj trochę przewiać. No a dzisiaj no troszkę pada. Troszkę zaczęło padać. Mam nadzieję, że to przestanie, chociaż widzę, że ludzie bez parasolek teraz chodzą, więc może będzie dobrze. Jest dzień, więc pokażę wam widok z balkonu, chociaż jest troszkę mgły i ciężko zobaczyć cokolwiek. Tam jest niby morze. Najlepsze śniadanie ever. Nie mam butów, mam ciepłe skarpetki. Tosty z dżemem truskawkowym i ciepłe mleko. Zrobiłbym wam tour po mm, pokoju, ale mam straszny bałagan, więc nie zrobię wam tego touru. Musicie uwierzyć na słowo, że jest ładny. Jest ładny. Dobra, to ja idę, a wy tu zostańcie.
We're living limitless. I refuse to just exist. I'd rather shoot and miss.
Idziemy w kierunku morza. Takie toalety to jeszcze nie widziałem. Totalnie. Z muzyką. Eee, mamy jakieś dziesięć metrów do morza. Przed nami taka jest taki wzgórek, za nim już jest plaża i w końcu zobaczymy e, morze za dnia. Bo wczoraj było ciemno i tak naprawdę nic nie było widać. <laughs> Było słychać. O, widać morze, widać morze. Idziemy dotknąć morza. Halo? Jedno, co jest fajne w Świnoujściu, to to, że te plaże są takie szerokie. E, może trudno w to uwierzyć, ale tam się kąpał facet. Ja bym tego nie ogarnął. Piękne jest to morze, zobaczcie to, jak ładnie. Piękne, śliczne morze. No żeby mnie nie zalało, to by było straszne. O, e, plaża jest naprawdę czysta. Dużo ludzi spaceruje z dziećmi, nie z dziećmi. Moja tam jest, pokażę wam, o tak, tam jest Amela. Teraz sobie idziemy na spacerek wzdłuż morza, nie? No, pójdziemy sobie na spacerek wzdłuż morza.
Tym drobnym spacerem dwu i pół kilometrową plażą w tym momencie dotarliśmy do Niemiec. Tak, przekroczyliśmy granicę i idziemy na zakupy i na coś dobrego niemieckiego, kiełbasę. Kiełbasę. Grillowaną kiełbasę na wurst nad morzem. Tak dla odmiany. Tym oto sposobem dotarliśmy do Albeku w Niemczech. Chciałbym mieszkać w takiej okolicy kiedyś. Są takie domki fajne. Takie podwórka wyczesane. Eee, mały ruch. I odkryłem właśnie, znaczy dowiedziałem się w sumie od mojej Natalii taką fajną rzecz, że w Niemczech można pić piwko na ulicy, więc wasze zdrowie. O, genialne. Genialne niemieckie piwo Erdinger.
Holenderskie chyba.
Holenderskie to jest? Jeżeli ktoś pił, to pewnie wie, o czym mówię. Zaraz się dowiem, czy to jest holenderskie piwo, czy też niemieckie. No, holenderskie. Faktycznie, także się poprawiam. Holenderskie piwo, ale bardzo dobre. Możemy samochodem podjechać, jak będziemy wyjeżdżać i wziąć skrzynkę piwa. Ale piękna jesień tu jest. Boże, takie ładne kolory, tak zielono, tak żółto raczej. Zobaczcie, jakie ładne. Zarypiste. Ale super to jest ta okolica. I to jest zaraz przy promenadzie, zaraz przy morzu. Tu jest rzut beretem do morza. Mega dobrze. Wzięliśmy sobie zapas y, win e, z Niemiec. Niemieckie białe wina. I niemieckie słodkie wina, takie do grzania, o, bo jest taka pogoda, że chyba tak, trzeba zacząć y, sezon grzewczy.
Kochane. Glintwein to jest.
<laughs> Jak to brzmi, jak tacy alkoholicy. Nie, nie, nie. Ale w takich
Na razie tym browarcie.
chwilach warto się napić.
Oh, when I need you.